Namaste, tutaj Klaudia Yogini. Zapraszam Cię na afirmację wymarzonego życia. Słuchaj tego nagrania jak najczęściej dla jeszcze lepszych rezultatów. Powtarzaj za mną w myślach bądź na głos. Z każdym wdechem nabieram więcej zaufania do siebie i swojego serca. Z każdym wydechem odpuszczam strach i wszystko to, co mi nie służy. Zasługuję na najlepsze życie, którego pragnę. Za pomocą wizualizacji przybliżam się do swojego wymarzonego życia. Kocham siebie i wspieram siebie każdego dnia. Codziennie przybliżam się do tego, czego pragnę. Wszechświat wspiera mnie w realizacji moich marzeń i celów. Przepełniam się wiarą i zaufaniem w to, że wszystko dzieje się w najlepszym możliwym dla mnie czasie. Czuję w sobie gotowość do życia życiem, którego pragnę. Codziennie robię coś, co przybliża mnie do mojego wymarzonego życia.
Czuję spokój, radość i spełnienie już tu i teraz. Życie moim upragnionym życiem jest moim naturalnym stanem. Działam z poziomu serca i miłości w zgodzie ze sobą i z tym, co najlepsze. Przyciągam właściwe sytuacje i właściwych ludzi do swojego życia. Każdego dnia na mojej drodze pojawiają się nowe możliwości i wspierające mnie okoliczności. Czuję ogromną wdzięczność za wszystko, co wydarza się w moim życiu. Wierzę, że wszystko wydarza się w zgodzie z najwyższym dobrem. Moje cele, pragnienia, marzenia manifestują się już tu i teraz. Na każdym kroku dostrzegam nieograniczone możliwości. Życie w obfitości i szczęściu jest moim naturalnym stanem. Czuję radość, wdzięczność za podążanie drogą w kierunku swojego wymarzonego życia. Moja droga sama w sobie jest wspaniała, ekscytująca i pełna nowych doświadczeń i nowych możliwości.
Wizualizuję swoje wymarzone życie każdego dnia. Przepełnia mnie radość i szczęście. Odnajduję pasję i cel we wszystkim, co robię. Dbam o siebie i swoje potrzeby. Żyję w zgodzie ze sobą i tym, czego pragnę. Każdego dnia dbam o siebie i swoją energię. Wiem, że mogę osiągnąć wszystko, czego pragnę. Zasługuję na najlepsze życie. Wszechświat wspiera mnie każdego dnia. Mam w sobie energię, którą potrzebuję do życia wymarzonym życiem. Dziękuję Ci za ten wspólny czas afirmacji. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Do usłyszenia wkrótce. Namaste.